Witam serdecznie, Mati Kasny z tej strony i kochani, chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz. Byłem teraz w Żabce i kurwa jest taki mały problem, ponieważ y, kupiłem sobie Coca-Colę i kurwa wiecie co? Ona kosztowała pięć złotych, a tu jest osiemset pięćdziesiąt mililitrów, czyli niecały litr. I tak sobie myślę, kurwa, jaka ta Coca-Cola jest droga. I tak wiecie, czy też wam się wydaje, że ta cena nie jest zbyt wygórowana za ten kawałek ścierwa? Piszcie w komentarzach i oceniajcie, czy moje zdanie jest dobre, czy tu jest same ścierwo. E, U, W, cała tablica Mendelejewa. I to kosztuje pięć złotych? Czy ich nie pojebało? Powiedzcie mi szczerze, co o tym myślicie? Pozdrawiam was serdecznie, Mati Kasny, i mam prośbę ogromną, jeżeli byście mogli zostawić suba pod filmem, no i oczywiście komentarz i łapa w górę, byłoby super. Hej!